Hej, hej, witajcie zodiakalne koziorożce, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop od 4 do 17 lipca 2022. Tak, tak, dobrze słyszycie, tym razem dwutygodniówka, ponieważ ja mam trochę spraw do ogarnięcia i to muszę pozałatwiać rano przed pracą, a zawsze przed pracą nagrywam horoskopy. Poza tym troszeczkę potrzebuję odpoczynku, więc <clears throat> na razie dwutygodniówki polecą. Ale mam nadzieję, że z tego tytułu też nie stracicie. Słuchajcie, osoby, które są zainteresowane, pamiętajcie, że ten horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was, a kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, to zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i po prostu musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, gdzie obowiązuje inny czas, musicie sobie po prostu ten czas przeliczyć. Ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów, jak i również budowanie mojego kanału. Także subskrybujcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach, lajkujcie, komentujcie. Ja uwielbiam czytać Wasze komentarze, staram się na wszystkie komentarze na bieżąco odpowiadać. No i oczywiście dajcie znać w komentarzu, jeżeli film z Wami rezonuje. No i jeżeli się nie wstydzicie, możecie udostępnić. Komentarz można też dać, jeżeli film nie rezonuje, a Wam się podoba, no to też wystarczy jakąś buźkę czy serducho wysłać, też będzie mi miło. Zatem zobaczmy, koziorożce od 4 do 17 lipca 2022 finanse. Drogi koziorożce, uważajcie, żeby Was ktoś tutaj nie oszukał. Uważajcie na portfele, na dokumenty, bo może być kradzież, tak? Może to być też kradzież w pracy, więc też jeżeli podejmujecie nową pracę, gdzie będziecie podpisywać nowe umowy, zwracajcie uwagę na to, co jest w umowie, bo może być coś ukrytego, tak? Więc tutaj no, coś jest na rzeczy, ktoś będzie Was próbował oszukać przez te 2 tygodnie, zwróćcie na to uwagę. Tutaj jest też mowa o tym, że będzie Wam ciężko z tego powodu, no i będziecie się bali, że możecie wszystko stracić. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Dociągniemy kartę, oczywiście ja Was nie zostawię z takimi energiami. Koziorożce, praca, finanse, ogólnie co tutaj się będzie działo.
Być może to jest praca związana z wyjazdem, delegacją, bądź też no może ktoś w podróży, tak? Tutaj jeżeli będziecie gdzieś jechać, może też na szkolenie, bo kapłanka też mówi o pogłębianiu wiedzy, nauce, więc tu no, może być coś takiego się zadziać, więc uważajcie w podróży, tak? Uważajcie na portfele, uważajcie na karty, uważajcie na dokumenty. No, są blokady, tak? Czyli tutaj też blokady umysłowe. Wy też być może nie wierzycie, że możecie mieć pieniądze, dostatek. Tutaj trzeba przechytrzyć los, słuchajcie. Wziąć los w swoje ręce. Zobaczcie, ten mag, on wierzy w ten swój potencjał. On wsiada na ten rydwan, bierze konie, zaprzęga i jedzie. Słuchajcie swojej intuicji i przestańcie się blokować, tak? Bo wasz umysł, wasze myśli blokują tutaj. W niektórych sytuacjach trzeba zdać się na los, tak? Bo tutaj jest też koło fortuny, znowu jest kapłanka, więc coś ukrytego. Możecie czegoś nie dostrzegać. Bądźcie ostrożni i miejcie oczy szeroko otwarte, ale tak jak powiedziałam, to nie musi się zadziać, to nie musi ze wszystkimi zarezonować. Po prostu trzeba zwrócić na to uwagę. Kochani, i taka też podsunęła mi się myśl, że możecie dostać też propozycję jakiegoś kursu, tak? Bo kapłanka to też wiedza. I tak jakby ktoś Wam coś zaproponuje, nawet jakiś wyjazd, a Wy stwierdzicie, że nie pojedziecie, bo nie macie wystarczająco dużo środków, pieniędzy na to. Ale słuchajcie, jeżeli Wy byście pojechali na ten kurs, to ten kurs przyniesie Wam większe źródło dochodu. Więc warto tutaj przemyśleć. Warto przemyśleć tą decyzję ze względu na to, że wy sobie nie zdajecie sprawy po prostu na dzień dzisiejszy, co może się zadziać, tak? Być może no, przechodzicie jakiś trudny kryzys, no ale to pamiętajcie, że to jest chwilą, tak? Więc tutaj należy się otworzyć na pewne rzeczy. Dobrze, zatem zobaczmy, kochani, co będzie teraz się działo w uczuciach. Ja przetasuję w inny sposób te karty, żeby się też nie powtarzały. Więc zobaczymy teraz uczucia i miłość dla koziorożca. No te karty są bardzo duże, jak zauważyliście, i bardzo ciężko się je tasuje. Zobaczymy uczucia i miłość dla koziorożca.
Już patrzymy. Uczucia i miłość koziorożec. Dużo pracy nad sobą, nad związkiem, nad relacją. Być może też są tutaj dzieci i być może będzie trzeba poświęcić tym dzieciom troszeczkę więcej czasu, tak? Tutaj trzeba coś zmienić, coś zakończyć być może w swoim życiu, co do tej pory prowadziliście. U niektórych może się pojawić też osoba z przeszłości, która może troszeczkę namieszać, słuchajcie. Ale dzięki tym przeżyciom, tym doświadczeniom, tak jakby umocnicie się, bo tam w tle jest jeszcze dalej karta siły. Śmierć, transformacja, coś trzeba pozostawić, coś trzeba odpuścić, dać temu odejść, by nadeszło coś nowego, tak? Dociągniemy karty oczywiście, zobaczymy, co tutaj dalej. No i znowu macie te blokady w umyśle, tak? Nie wiem, być może to też chodzi o jakiś zabieg, tak? Bo tam też w pracy może czujecie się oszukane przez los, bo może was czekać jakiś zabieg, coś wyskoczyć niespodziewanego. I też tutaj po prostu możecie czuć rozczarowanie, tak? Ale słuchajcie, macie króla kielichów. Nie wiem dlaczego, no tutaj trzeba coś uzdrowić, tak? Coś uzdrowić. Ja myślę, że tu chodzi o wasze wewnętrzne dziecko. No albo po prostu więcej czasu trzeba poświęcić swoim dzieciom, tak? Jeżeli je macie oczywiście. Także kochani, tu jest praca nad samym sobą. O coś się martwicie, o kogoś być może się martwicie. Zwracajcie uwagę też na równowagę w dawaniu i braniu, tak? Nie dajcie się wykorzystywać, bo być może tutaj karty mogą mówić o tym właśnie, że dajecie się wykorzystywać, wydajecie zbyt wiele do związku, a nie macie nic w zamian i tutaj trzeba to przetransformować. Słuchajcie, jest paź mieczy, czyli znowu jest być może właśnie informacja o uzdrowieniu dziecka, wewnętrznego dziecka. Jest cesarz i jest też ta królowa kielichów, z którą możecie się połączyć, tak? Więc jest szansa na związek albo na uzdrowienie związku, tylko po prostu no nie dajcie się wykorzystywać. Skupcie się na sobie, że najważniejszy jestem ja, a ta druga osoba to ma być waszym dodatkiem, tak? Czyli tutaj takie zmiany należałoby wprowadzić, kochani. I teraz zobaczymy teraz karty Lenormand, co nam pokażą od 4 do 17 lipca 2022 dla koziorożca.
Góry, czyli blokady. Być może to są te blokady wasze w waszych umysłach. Być może niektóre osoby pojadą w góry, by odpocząć. No i nagłe zmiany. Znowu jest kosa, tak? Zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. Słuchajcie, wyjęły mi się dwie karty. Nagłe zmiany, może nagła przeprowadzka, coś nagłego, wyjazd do większego miasta, coś się dzieje nagle, nieprzewidywalnie, nieplanowane, tak? W tle tutaj macie też klucz, czyli możecie zamknąć pewien rozdział swojego życia, wejść w coś nowego, nowe przyjaźnie, nowe znajomości. Zwróćcie uwagę również, kochani, na układ kostny w waszym organizmie lub też na woreczek żółciowy, bo możecie być gdzieś na imprezie, za dużo pojeść i tutaj po prostu na to należy zwrócić uwagę. No i uwaga też na nerki, tak? Więc tutaj układ moczowy, kolana, stawy. No niektóre osoby mogą też pojechać gdzieś do większego miasta, aby złożyć papiery na uczelnię, tak? Bo też młode osoby też mnie słuchają. Niektóre osoby mogą pojechać do sanatorium, niektóre osoby również mogą pojechać też w celach rekreacji, tak? Albo też do szpitala. No też taka jest informacja, bo wieża jest też takim miejscem troszeczkę izolacji również, tak? Ale no niekoniecznie tak musi się zadziać, więc tutaj każdy ma swoją historię i nie ze wszystkimi oczywiście ten horoskop będzie rezonować. Teraz zobaczymy, kochani, co się będzie działo dla koziorożca od 4 do 17 lipca 2022. Jakie karty rady? Współczuj innym, tak? Czyli też być może tutaj są potrzeba jest spotkań, rozmów z przyjaciółmi, ze znajomymi. Kontakt po prostu ze znajomymi. I druga karta rady. Pozbądź się nieprzydatnych rzeczy. Jeśli wzbudzają Twoje wątpliwości, to po prostu je wyrzuć, czyli oczyszczanie. No, takie są tutaj informacje, moi kochani. Drodzy mili moje zodiakalne koziorożce, ja Wam dziękuję za uwagę, życzę Wam udanej <laughs> połowy miesiąca, tak, czyli te 2 tygodnie, żebyście fajnie spędzili. Dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, dużo zdrówka i wszystkiego tego, co sobie życzycie.
No taka jest sytuacja, że muszę nagrać te dwutygodniówki. Jeżeli znajdę czas, być może nagram jakieś filmy tematyczne, bo dawno ich nie nagrywałam, typu wybierz kartę, czy będziemy razem i tak dalej, bo też często o to prosicie. Więc bądźcie czujni. A na dzień dzisiejszy przypominam o Waszej aktywności na moim kanale. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie filmy, żeby była większa oglądalność. Ja Wam wysyłam moc pozytywnej energii. Ściskam Was cieplutko i buziaczki, papa, do następnego razu.